Wiecie, co tu robię? Wiecie, co was czeka? Ja miałbym olać temat? Beka! Wyzwanie przyjmuję, to czysta motywacja, bo dzieckiem przyda, gdy stan mózgu to jawna stagnacja. 16 wersów, to nie jest ciężka sprawa. Eleven weźcie w garść, inni dostali swoje brawa. To szansa na poprawę, sposób jest tylko jeden. Whatever happens, happens. Zamykam oczy, jedzie! 2K20 przybył w mgnieniu oka. Z małego Elevena zrobiła się stara foka, kiedyś charyzmatyczny i wesoły młody chłopak, a teraz stary cep, aspołeczny i na opak. Bajzel w pokoju zupełnie jak w mojej głowie. Ledy ostatnim, co w mym życiu kolorowe, butelka wina w ręce, dupa pod ciepłym kocem, best case scenario na depresyjne noce. Gdzie poszła moja regularność? Próbując do niej wrócić, wszystko wciąż mi robi na złość. Mikrofon łapie szumy, dzieci drą pysk na dworze, im mocniej się staram, jest tylko coraz gorzej. A stos rzeczy do zrobienia rośnie. Z dnia na dzień wszyscy krzyczą głośniej i głośniej muzykowo, flotę, komentarze rzucają mi w miks. To wszystko i tak skończy jak godzina X. Mówię wam, żyjemy w symulacji, jestem tylko simem zbiorem pustych animacji, czy nie mam racji? Cokolwiek by się działo, widzowie wciąż zakrzyczą, ale nic się nie stało! Ile można ciągnąć passę niefortunną, zanim coś się uda, spotkam się z własną trumną. Projektów milion, końca ich nie widać, słomiany zapał to me drugie imię, Yandere Dev się może zmywać. Wybaczcie smętny tekst. Kwarantanna mnie zamęcza. Miało być energicznie, a wyszedł taki diss na Elka. Wpłacajcie na składkę. Nie trzeba wiele, byle grupą całą. Pozbądźmy się korony razem, by mógł iść w końcu na miasto, na makaron.